Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj mam parę zadań do zrobienia i później będzie jeszcze siłownia. Dzisiaj nogi, czyli partia ciała, której nie za bardzo lubię robić, której po prostu zbyt nie lubię, ale trzeba robić, aby się wszystko fajnie rozrosło. A poza tym będzie to ciekawe wyzwanie dla mnie, bo tydzień temu miałem lekkie problemy z kolanem i teraz jak chodzę, to tak słychać, jak się no, coś tam ten, ale trudno. Zobaczymy, jak będzie po dzisiejszym treningu. Właśnie między innymi po to właśnie chcę pójść, żeby zobaczyć, co się stanie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Nie jest to zbyt zdrowe, nie rób tego, tak jak robię to ja, ale no, ja zrobię, ty nie rób. W ogóle. Lepiej pójść do fizjoterapeuty albo do kogoś z tych dziedzin, żeby zobaczył, powiedział, że trzeba zrobić to, to, jakieś tejpy założył i tak dalej. I ja tak zrobię, w sensie ja pójdę na siłownię, ty tak nie rób, bo możesz sobie coś z nogą zrobić albo inną częścią ciała. Dużo się dzieje, naprawdę dużo się dzieje, jestem bardzo zmachany, bo generalnie oj, bardzo dużo się dzieje, ale po kolei. Pojechałem odebrać siostrę z miasta, z zajęć i jak wróciłem, zobaczyłem, że mam odpowiedź na maila. I pokażę Ci teraz, co to jest za mail, bo Ci nie pokazywałem, a dzisiaj wysłałem pewnego maila i powiem Ci o tym, jaki jest wniosek po wysłaniu tego maila. Ale teraz zobacz, co to w ogóle było. Był to taki mail, gdzie było imię, nazwa Discord i tutaj, że widzę, że testy idą pełną parą. Jeśli potrzebujecie osoby do ponownego sprawdzania początkowych ścieżek, chętnie to zrobię. I chodzi tutaj o to, że był odpalone testy świata produktywności w HeyEdu 2.0 i było to zrobione tydzień temu, ale wymagany był poziom 8, a nie miałem wtedy poziomu 8, wczoraj dopiero miałem i pomyślałem, że no jak wczoraj dostałem ten 8 poziom, no to napiszę dzisiaj maila, a nuż widelec, może coś ciekawego będzie. No i tak wyszło, że dostałem zaproszenie do serwera produktywności HeyEdu 2.0, także mega, naprawdę mega. Będę teraz przez 2 <laughs> godziny siedział i te zadania robił. Z tego co widziałem, są to całkiem proste zadania, więc pójdzie szybko, gładko i przyjemnie, o ile będą sprawdzane też szybko. Jaki jest wniosek z tego, że wysłałem tego maila? No, wniosek jest taki, że nawet jeżeli boisz się czegoś zrobić, albo myślisz, że no ale po co mam to robić, przecież i tak się nie uda. Typu właśnie tak jak z tą wiadomością. Wiedziałem, że na pewno już jest 20 osób, bo poszukiwali 20 osób do testowania tego świata, no ale pomyślałem, nic mnie to nie kosztuje, napisanie tego maila to jest minuta czasu, No to wezmę, napiszę, wyślę, może coś ciekawego z tego wyjdzie. Plusy przeważały nad minusami, to jest w tym wszystkim najważniejsze. Także jeżeli będziesz miał takie wątpliwości, czy coś zrobić, czy nie, no to jeżeli te plusy przeważają nad minusami, zrób to, serio. I co jest jeszcze istotne, napisałem wpis na bloga, będziesz miał w opisie, nie będę Ci teraz pokazywał całego wpisu, ale opisałem tam, na czym polega metoda 3 poziomy, jak ustalać swoje cele metodą SMART oraz czym różnią się cele od marzeń, a bardziej marzenia od celów. Także zachęcam Cię do przeczytania. Nie jest on może napisany super, super świetnie, pięknie, cudownie, no ale jest. Uczę się jeszcze pisać wpisy na bloga to metodą copywriterską. A teraz lecimy sprawdzać, a bardziej robić zadania ze świata produktywności, bo dalej nie mogę w to uwierzyć. Na ten moment będę pewnie na dzisiaj już kończył, w sensie wszystkie zadania czekają na sprawdzenie. Jedno zadanie w świecie produktywności, drugie zadanie w świecie copywritingu, trzecie zadanie w świecie side hustle i czwarte zadanie w świecie krypto. Także no wszystko czeka na posprawdzanie. Jutro pewnie wstanę i będzie większość sprawdzona. I jeżeli chodzi o świat nie copywritingu, produktywności. Jest mega, w sensie serio. Chyba wszystkie ścieżki, bo aktualnie są 4 ścieżki dostępne, albo 5 z tego co kojarzę. I we wszystkich jestem już na poziomie drugim. Serio, mega speedrun poleciał. Tak jak wczoraj Ci pokazywałem, jakie zadania muszę zrobić, aby wskoczyć na level 9, tak jutro już <laughs> będę na tym poziomie 9 i nawet nie zrobiłem połowy albo 1/3 tych zadań, które Ci wczoraj pokazywałem. A to wszystko przez świat produktywności, bo serio, ostry speedrun tu leci. I jest wow, tutaj taki, może zdradzę Ci, jest spora szansa na to, że będę osobą, która będzie sprawdzała zadania przedwcześnie. A dlaczego przedwcześnie? Bo Mint HeyEdu Genesis jest planowany na marzec, drugą połowę marca chyba z tego co pamiętam. A jako iż testuję świat produktywności, to mam możliwość zapisania się do osób sprawdzających. Żeby zapisać się do osób sprawdzających, muszę podpisać umowę NDA, czyli umowę o poufności, z tego co dobrze zrozumiałem. Jest duże prawdopodobieństwo, że jutro tą umowę otrzymam, będę musiał ją podpisać i nie będę mógł Ci dużo mówić na ten temat. Prawdopodobnie prawie nic. Na dzisiaj będzie to tyle ode mnie z mojej strony. Do zobaczenia w jutrzejszym vlogu. Cześć!